Mam tu te wszystkie rzeczy, które jadłem. Tak jestem dosyć pozytywnie zaskoczony. Tu mam rzeczy, które jadłbym, a tu są rzeczy, których no nie do końca mi podeszły. Siemanko, witajcie w naszej kuchni. Tym razem zrobimy coś innego niż takie stricte gotowanie. Mam tutaj trochę produktów, jak widzicie na tym stole. A co to są za produkty, zapytacie? Są to produkty vege i zwykłe. Bo ostatnio tak zauważyłem tam w jednym ze sklepów promocji produkty wegańskie, które naśladują mięsa i chciałbym wypróbować, czy to jest faktycznie na tyle dobre i czy może zastąpić mięso i mało tego, czy da się to pomylić z mięsem. Co ja tutaj mam? Zacznę tu w sumie od przodu. Mam coś takiego jak plastry wegańskie i dla porównania szynka z fileta drobiowa. Zobaczymy, co lepsze, czy da się zastąpić. Tutaj mam plastry bez deka mleka o smaku goudy i ser goudę. Parówki sojowe klasyczne i parówki z filetem kurczaka. Kabanosy klasyczne roślinne i kabanosy klasyczne wołowe. Tutaj mamy gyros a la kurczak roślinny i gyros kurczaka taki gotowy, przyprawiony z kurczaka. <laughs> Tu mam jeszcze kiełbaski, te są węgierskie, a tutaj mam frankfurterki. Nie znalazłem odpowiednika o smaku węgierskim, ale sobie porównamy. I na sam koniec burger roślinny i burger zrobiony przeze mnie z mięsa wołowego. Nie znalazłem, nie wziąłem gotowca burgera, z tego względu, że wszystkie burgery, które natrafiłem gotowe, były głównie z albo w głównej mierze, albo z dodatkiem mięsa z kurczaka momu, czyli oddzielanego mechanicznie, czego nie chciałem. Więc co? Bierzemy się za przygotowanie tego wszystkiego, bo musimy sobie podsmażyć te rzeczy, ugotować parówki. Sery, szynki oczywiście będę próbował na surowo, ale jaki jest w tym myk? Będę robił tak zwany ślepy test, czyli pani pogromczyni w tym mi pomoże. Aga zawiąże mi oczy, żebym nie widział, co jem, będzie mi podawać i będę próbował i porównywał, czy jest to Czy odpowiedniki wegetariańskie, czy tam wegańskie mogą zastąpić mięso? Jesteście ciekawi, jak to będzie wyglądać? Zostańcie z nami. Siema, siema. Aga mi zawiązuje oczy, jeszcze nie zdążyłem się bardzo z wami przywitać. Przygotowałem to wszystko, podgrzałem. I teraz Aga w losowej kolejności będzie mi podawać, ja nie wiem co. I będę próbował.
Wygląda.
Nic nie widzę. Dobra, gdzieś tu musisz mi kłaść. Aga po...
Nic nie widzisz?
Nic nie widzę. Jak se trafię w paszczu, nie wiem. Aga mi...
<laughs> Nie widzi, nie widzi, nie widzi, bo się przestraszył.
<laughs> Nie widzę. Co?
Nie widzi, bo się przestraszył.
No. <laughs> I będę próbował. Aga położy tu te dwa talerze z rzeczami i położy opakowania, żebyście wiedzieli, gdzie co jest.
Na pierwszy rzut gyrosy. O.
A nie mów mi co. No dobra, już teraz spaliłaś trochę, ale dobra.
A, dobra.
Już są?
Nie.
Dobra.
To jest to.
Znaczy w sumie no wiem, co jest, bo przygotowywałem sam, no nie?
I to jest to. Trzymaj.
Ale no nie, dobra.
Trzymaj. A drugi ci dać od razu?
Dobra, wymacam sobie.
Dobra.
No i co? I próbuję. Nie wiem, co to. Do zapachu, no niczego niepodobne. O kurwa, <laughs> takie troszkę gumowe. Smak gyrosa ma, bo przyprawy. Obstawiam, że to jest to wegańskie, bo smakuje troszkę jak kotlet sojowy. Aczkolwiek chyba to nie jest soja. Nie, chyba w tym nie ma soi, tylko jest jakieś białko strukturyzowane, coś takiego, jak tam gdzieś rzuciłem okiem na, kojarzę, rzuciłem okiem na skład, jak kupowałem.
No a spróbuj to drugie.
I to jest, dobra, to mam drugie. W sumie jestem pewien, że to jest kurczak, ale co ciekawe, jest to bardzo podobne w smaku. Nawet w strukturze, bo ten kurczak też jakiś taki troszkę gumowaty. Wiadomo, to nie jest jakiś najwyższych lotów, bo to było jakieś tam danie gotowe. Ale w smaku bardzo przybliżone, bardzo podobne przyprawy zostały użyte. Znaczy, no do gyrosa to są jakoś określone te przyprawy, więc w sumie spoko. To mógłbym używać zamiennie za kurczaka jako gyros. Jest to całkiem nie najgorsze, aż się trochę nie spodziewałem, że to będzie aż tak podobne. Także tutaj wegańska opcja może zastąpić tą mięsną.
Czyli?
Czyli spoko, na plus.
Ale
Co ale?
na pewno, no które jest które na pewno?
Ale Aleksandra. Wegańskie i kurczakowe.
Dobra.
Jedziemy z drugim tematem.
Oczywiście zamieniasz miejscami, no nie?
Co?
Jakoś na pałę w sumie, dobra. Losowo, gdzie jest wegańskie, a gdzie nie. Tak? Kładziesz?
No.
Dobra. Już jest?
Tak. Proszę tu.
Dobra. Na dwie ręce. Co to jest? Dobra. <laughs> A, dobra. To jest całkiem dobre. Wiem, kto robił.
Co ty robisz?
O kurwa, zakrztusiłem się. Nie, że umieram.
Jak zawsze.
No, to jest po prostu mój...
No ale ty to próbowałeś, jak robiłeś?
Nie, ale wiem, już poczułem smak. Rozpoznaję, że to jest mięcho. No, nie oszukujmy się, no, burgera z wołowiny <laughs> poznaję. Gdzie jest drugi? Halo? A tu, to fajnie mi położyłaś, <laughs> trochę nieintuicyjnie. Dobra, i próbujemy teraz drugie. Mhm. Czuć, że to jest roślinne, ale po raz kolejny jestem zaskoczony. Jak dla mnie, to jest w sumie dobre, jadłbym. Jakby tak zabrakło na świecie mięsa, myślę, że bym tym zastąpił. Aczkolwiek, wiadomo, ja troszkę nie do końca rozumiem tę koncepcję, że ludzie uciekają od mięsa, ale zastępują sobie mięso warzywami. Po co? No ale może tęsknią za tymi smakami, a nie chcą zabijania zwierząt i tak dalej. Dobra, poniekąd mogę to zrozumieć. Jest to inne niż mięso, no bo od razu poznałem, że to jest mięcho, a tu jest ten wegański odpowiednik. Aczkolwiek jadłbym. Całkiem to niezłe jest. Lecimy dalej. Ha, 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 a se pojem dzisiaj. <laughs>
Czekaj, bo muszę tu.
Co, czy mnie teraz pania Aga zaskoczy? Dobra, dobra. Na razie było dobrze. Zobaczymy, co będzie dalej. Generalnie zaczynamy od ciepłych rzeczy, żeby choć trochę były jeszcze ciepłe. Tak mi się wydaje, no nie?
Proszę.
Mamy? Dobra. Czuję, czuję, czuję. Dobra. Zacznę teraz od prawej.
Jest to parówka. Wystygnięta parówka. <laughs> Już zimna. Dobra, na razie nie zdradzam. Spróbuję drugiej. No wiem już wszystko. To jest zwykła parówa, a to jest wegańska. I ta wegańska nie podchodzi mi. Taka trochę jakbym jadł papier. Mało smaku w tym. Taka.
Pomyliłeś się.
Jak się pomyliłem?
No.
Co ty gadasz? Niemożliwe.
No.
Serio?
Odwrotnie.
Tu jest wegańska.
Nie.
Co ty gadasz?
Nie. Tu jest zwykła.
Wciula mnie robisz.
Nie.
Kurwa, sprawdzę to podczas montażu. Nie, no tu jest zwykła z kurczaka, a tu jest wegańska.
No.
No nie, <laughs> kurde, trochę banie złapałem, ale nie, no czuć, tu jest taka struktura troszkę inna i smaku mało jednak w tym. Czy parówka akurat ta sojowa, to jest sojowa?
Tak.
No to mi nie podchodzi. To w sumie na razie jest 2 do 1 dla wegańskich rzeczy. Dwie rzeczy bym jadł, jedną tak nie do końca. Że dosyć ciekawe doświadczenie, zwłaszcza że nie widzę, co jem, więc to tak <laughs> też dosyć specyficzne próbowanie, ale dzięki temu trochę więcej smaku się czuje w sumie. Wyostrzają się troszkę zmysły inne niż wzrok.
Proszę.
Okej, dobra. Próbujemy. Cóż to. No. Już chyba też znam odpowiedź. Czy tu będzie łatwo? Bo są to kiełbaski. No. Ta ma trochę posmak paprykowy, bo to jest wegańska kiełbaska węgierska. To była frankfurterka.
No.
Nie jest to głupie. Znaczy czuć, że to jest coś innego. Jest dosyć dobrze przyprawione, dosyć mocno. Jest tu ostra papryka, bo czuję wyraźnie. Aczkolwiek jest to nie takie głupie, jadłbym. Jest to takie... Czuć, że coś jest nie tak, że to nie jest takie mięsne, ale jak dla mnie dobre. Wszamałbym. Czyli 4-1 póki co dla wegańskich rzeczy.
No, nie spodziewałem się, że te wegańskie rzeczy są aż tak zjadliwe. Znaczy jak dla mnie, no bo wiadomo, komuś innemu może to zupełnie nie smakować. Jest to moja subiektywna ocena. Aczkolwiek jestem mile zaskoczony. O ile się nie mylę, skończyliśmy rzeczy, które były na ciepło robione, no nie?
Tak.
Dobra, no przechodzimy do rzeczy na zimno. Jedziemy z czymś na zimno. Co to będzie? Co to będzie? Czekaj, paszczuch. Kabanos. Ja mam troszkę. Dobra. Nie wyrokuję na razie, próbuję drugie. Dobra, już wiem wszystko. Kabanos standardowy, wołowy, kabanos roślinny. Ma to dziwny jakiś posmak, który tak nie do końca mi podchodzi. Jest to troszkę struktura tak porównywalnie, można to porównać do kabanosa, aczkolwiek coś w tym smaku mi nie gra. Jak dla mnie niekoniecznie. Także na razie jeszcze mimo wszystko wegańskie w większości jestem na tak. Te cztery rzeczy, które mówiłem, jadłbym na co dzień. Parówki i kabanosy niekoniecznie. Niekoniecznie z chęcią. Ale może są jeszcze inne, na przykład innych firm, czy inne smaki, które byłyby lepsze. Nie wiem, nie wyrokuję. Mówię tylko na podstawie tego, co jem aktualnie. Także no. Czy będę wege? Chyba nie, za bardzo lubię mięso. Ale może kiedyś, może coś mi się w głowie zmieni. Na razie to trzeba być fit, a mi trochę do fit brakuje. Ale ja trzymam linię, a każda linia musi być gruba i wyraźna. Dobra. Próbujemy. Wegańskie, standardowe. Ale jest trochę podobny.
A co to było?
Ser.
Nie.
Jak nie?
Jedno jadłeś ser, a drugie jadłeś szynkę.
Co mi w ciule robisz?
No tak, jeden dałam ci szynkę tą taką z drobiu w plasterkach, a drugie dałam ci ser prawdziwy.
Nie no, wciula mnie robisz.
No tak, dałam ci tą szynkę z tego, z gruntu dobrego, jakieś plastry wegańskie.
Serio? Serio? Serio, czy znowu mnie w ciula robisz?
Nie no, dałam ci o to.
Kurwa, no.
Dałam ci to, czekaj, ja pokażę.
Gdzie to? To?
O, dałam ci to. Dałam ci to. Dałam ci to.
No to ta szynka smakuje trochę jak ser.
Tak?
No.
Dobra.
Czy jednak cyganiłaś mnie znowu?
<laughs> Ocyganiłam cię znowu. <laughs>
Nie, bo to jest, trochę smakuje jak ser. Jest taki trochę bardziej papierowy, jałowy, ale smakuje jak gouda. No. Tu nawet przez chwilę miałem, jeszcze zanim zjadłem ten, to wydawało mi się, że to jest gouda. To miałem chwilę zawahania, ale po chwili, no i po próbie tego jednak delikatna różnica jest, ale jest to nie najgorsze. To mógłbym uznać, że jadłbym.
Dobra.
Ciekawe, czy to się rozpuszcza, czy da się zrobić z tego grzanki. Trzeba by spróbować.
Dobra.
Okej, jedziemy dalej z tematami. Chyba już niedużo nam zostało, no nie?
No, jeszcze ostatnie.
A, ostatnie. Okej. To przebrnąłem to, nawet żyję. Nawet nie jest źle, bo jest 5 jadłbym, 2 nie jadłbym.
No.
Zobaczymy, co będzie na końcu. Czyli na końcu już jest szynka, to wiem. <laughs> Jak została tylko szynka. Znaczy jeszcze tylko jedna rzecz, no to musi być szynka.
Dobra. To jest to. Dobra, masz.
Co to kurwa jest? To znowu ser wegański. No mnie cygani. No ser ten, co przed chwilą.
Tak, na pewno?
Mhm. No a tu jest szyneczka. Ale mnie chwila zrobiła. Chciała zrobić, nie dałem się. To chyba nie da się tak, żeby <laughs> ser i szynka była taki sam smak. No to teraz?
No próbuj. <laughs>
Nie jakby.
Koszynki na tle.
Czuję soję. No taką kwaśną. Dobra, tu prawilna szyneczka. Muszę zagryźć. To jest niedobre. Witajcie na podsumowaniu.
Mam tu te wszystkie rzeczy, które jadłem. <clears throat> Nie wiem, czemu wydawało mi się, że 9, jak było ich 7. Coś mi nie wyszło w rachunkach. Ale i tak jestem dosyć pozytywnie zaskoczony. Tu mam rzeczy, które jadłbym. A tu są rzeczy, których no nie do końca mi podeszły. Że tak powiem, z tych wegańskich rzeczy najbardziej podszedł mi gyros z kurczaka. Na drugim miejscu był burger roślinny. Na trzecim dałbym kiełbaski i kabanosy i ser tak na tym samym poziomie. Tak jeszcze szybko tylko zerknę, żeby zaspokoić swoją ciekawość, może i waszą też, co jest w składach tych rzeczy. W gyrosie to jest głównym składnikiem woda i teksturowane białko pszenicy. No widzicie, mi to troszkę zaletywało kotletami sojowymi, no ale to nie to. Olej rzepakowy, papryka suszona, kolendra, kmin, o i same przyprawy w zasadzie. Także spoko. W burgerze mamy natomiast woda, 16% nasion słonecznika, teksturowane białko pszenne, znowu, olej rzepakowy, gluten pszenny, mąka, teksturowane białko grochu, ekstrakt z cebuli, ekstrakt czosnkowy, suszony czosnek, a i przyprawy w sumie. Kiełbaski wegańskie, węgierskie, roślinne. I tutaj głównym składnikiem jest boczniak ostrygowaty. Lubię boczniaczki, dlatego mi podeszło. Teksturowane białko pszenicy, oleje roślinne, rzepakowy, kokosowy, woda, nasiona słonecznika, skrobia grochowa, a i przyprawy, suszona cebula, czosnek, aromaty, sól, błonnik grochowy, czarnuszka, przyprawy i tak dalej. Kabanoski, woda, kiełki słonecznika, teksturowane białko pszenicy, olej kokosowy, płatki ryżowe, skrobia ryżowa, aromaty, przyprawy, cebula, czosnek, sól. Plastry do kanapek i zapiekania o smaku gołdy, czyli mam odpowiedź na to, czy da się to zapiekać. Da się. Składniki: woda, olej kokosowy, skrobia modyfikowana, sól, aromat gołdy, wapń, stabilizatory, chlorek wapnia, a jakieś tam substancja konserwująca, niacyna i coś tam, coś tam. Czyli nie ma mleka. A w tych niepolubionych przeze mnie rzeczach parówki to woda, izolowane białko sojowe, olej rzepakowy, skrobia kukurydziana, sól, aromaty, substancja zagęszczająca, karoten, papryka czerwona mielona, a i przyprawy, ale to mi nie podeszło.
I plastry wegańskie to woda, olej rzepakowy, białko sojowe, błonnik cytrusowy, skrobia modyfikowana i dużo jakichś rzeczy. Cukier, przyprawy, wzmacniacz smaku, glutaminian monosodowy, koncentrat rzodkwi, stabilizatory, guma ksantanowa, chlorek potasu, glukoza. Ojej, to jest w sumie najgorsze w składzie z tego wszystkiego i najmniej mi smakowało. To odpada. Nie wiem, przynajmniej mi to nie podeszło. Także co? Jeśli nie chcecie spożywać mięsa, chcecie zastąpić czymś, polecam produkty te wegańskie. Są w sumie nie najgorsze, stwierdzam. I nawet jakby nie było dostępu do mięcha, jadłbym. Dzięki Wam za obejrzenie. Nie zapomnijcie o lajkach. Dajcie w komentarzu, czy jadacie mięso, czy jadacie takie rzeczy, czy Wam to smakuje, czy Wam to odpowiada. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału. Będzie nam ogromnie miło, jeśli to zrobicie i nie pominiecie kolejnych naszych produkcji, o ile można to tak nazwać. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć, pa!